Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery sto Baby Challenge. I jesteśmy tutaj, bo chciałam wam pokazać coś. Otóż, jak pamiętacie, wszyscy leżeli w łóżkach ostatnio. I dosłownie ona przed sekundą też była w łóżku. Tylko okazało się, że jak ona jest, nie wiem, jakaś zdenerwowana, głodna czy coś, to po prostu stwierdziła, że się wyteleportuje z łóżka. Więc yy, żeby to nie było, że ja po prostu, nie wiem, nie umiem grać i widzę, że Karolina się obudziła, yy, czy coś, no to nie, on po prostu ci Simowie, kurde, stwierdzają, że oni się wy, wytypają z łóżka, bo jakby, znaczy ci mali Simowie, w sensie, no wiecie, te niemowlęta, oni po prostu, jakby dlaczego mieliby, kurde, nie móc się wytepać z łóżka, no. To, to jest totalnie logiczne, że po prostu nagle wy... wytenteguje się z łóżka. No nie, no to totalnie normalne. E, dobra, czy tu można karmić to dziecko? Dobra, sorry jak słyszeliście mojego siorba, ale nie pomyślałam o tym, że nagrywam i sobie zaczęłam pić kawę tuż po mówieniu, więc nie wiem, czy uda mi się to <laughs> wyciąć. Nie no, jestem czasem pierdomą, w sensie dosłownie wiem, że nagrywam, po czym nagle weź się połóż tam. Eee, po czym nagle to ledwo kończę wypowiedź i już kurde kawę do buzi wsadzam. Eee, znaczy, ja lubię kawę, więc jakby no nie dziwię się sobie, no bo to jest bardzo dobre i w ogóle, ale mm, bez przesady. No aż tak to już może nie. No dobra. Ja to masz wszystko ogarnięte, z tego co kojarzę, tak, więc co, cóż mogłabyś zrobić? To bym wyłączyła. Znaczy, no. Chociaż w sumie... Mm, ja wiem, że jesteś kleptomanką i wiem, że to może się nam przydać, ale szczerze... Dobra, pobaw się chwilę przed tą szkołą. E, Karolina... Mm. Dobra, czy ty możesz nie chodzić z tym ogonie człowiek? Co ty w ogóle ze sobą robisz? E, dobra, podaj śniadanie. To. Bo, no właśnie, wszyscy się zaraz obudzą i będą głodni i wściekli i w ogóle. No ale cóż. Czekajcie. Zaraz wam mama zrobi. A nie, jest w sumie z wczoraj jedzenia. Nowe to zawsze lepsze, ale jednak cóż. E, dobra, czekajcie. Mm, ja wiem, że oni są głodni i zostaw tego. Czekajcie. Mm. Karolina niech se gotuje. My to otworzymy i zaraz wtargamy jedzenie. E, to, ale czekajcie, bo to się zepsuje. Czy my mamy jakiś, nie wiem, odłączony prąd czy coś, bo to strasznie szybko się wszystko psuje. dwadzieścia minut, no właśnie, to nikt nie zdąży tego zjeść przecie. Resztę kogoś porąbało. Mm, dobra, weź porcję. Yy, dobra, tam ma do wyrzucenia talerz, to zaraz ogarniemy.
E, dobra, Scarlett już wyłączyłam drabinki, żeby ona się wybrała do tej swojej szkoły, a tobie tu wsadzimy to. Czekajcie, bo ja tu rozmnażałam żaby, więc rzeczywiście czterdzieści tysięcy powiadomień, to wsadzimy tu. Jak najszybciej się da. O nie, to tylko to chciałam. E, dobra, czekajcie. Mm, co znowu? No ale no to przecie ci zaraz wszystko ogarniemy, słoneczko, nie martw się. E, niech on ci pomoże z nocnikiem. Chociaż mama w sumie też nie bardzo ma co robić, ale na razie niech to będzie on. A ciebie, Kieran, zaraz tutaj ogarniemy, mm, żeby mama ci zrobiła fiszki. Fiszki, ucz podstawowych potrzeb. I ja widziałam, także tu wrzuciłeś talerz, już go biorę. Yy, I czekajcie, kosz jest tu. Yy, gdzie ty masz swój talerz, jeśli mogę wiedzieć? Tu, no właśnie, dobra, to poczekamy sekundę, żeby go tylko wyrzucić. I przydałoby się, żeby jeszcze ktoś zebrał tam nasze plony. W sumie chyba tylko banany, ale still. Mm, dobra. Kaj, pokrąż chwilę. Mm, a potem możesz ogarnąć trochę tutaj miśka. Natomiast Vonetta... A właśnie, nocnik robisz, dobra. Rhysand jest głodny. Rys, rys, yy, tak. No to cóż, no nie ma za bardzo kto ci nakarmić w tym <laughs> momencie, mój drogi. Yy, dobra, mamy jeszcze trochę czasu. Nawet dość dużo, więc na spokojnie. Yy, poczekaj. Dobra. I ty, jak skończysz, ogarniesz yy, myślenie. No to mnie, o tym powinnaś się uczyć pilnie. E, dobra, sorry, zapomniałam w ogóle o tym. Yy, poczta. Na szczęście nie ma rachunków. Jezu, jakby były jakieś rachunki, to by chyba normalnie bym mogła umrzeć trochę. Jakby to powiedzieć. Czekajcie. Yy, ciebie nakarm piersią.
Yibs yibs, getting
Natomiast ty, jak skończysz z mamą, to możesz pokrążyć, dlatego że tobie również się przydadzą umiejętności chodzenia, żeby yy, mógł sobie schodzić na dół, jeśli by ktoś ci niechcący tam wyniósł, znaczy no niechcący. Wiemy wszyscy, że jedną osobą, która może cię wynieść stamtąd, jest pan służba, która absolutnie nie zrobi tego niechcącego, dlatego że jest debilem. Ym, dobra. Vonetta ogarnia klocki, a ja bym spojrzała na Kaja, dlatego że Kaj... Yy, nie wiem, co ty robisz, mój drogi, ale yy, znając twoje tempo, to ja bym się kierowała na twoim miejscu już w stronę nocnika. Yy, tak. No ja myślę, że jakoś tak za dwa odcinki powinniśmy cię już móc postarzyć. Yy, natomiast ty, mój drogi, to baw się lalkami. Yy, wiem, że kazałam ci się poruszać, ale w sumie nie powinieneś się tak po burzy poruszać, więc może jednak pas.
Caroline. Dobra. Coś ci kazałam robić chyba na dole. Chyba... A, pocztę wziąć. I co masz w tej poczcie? No właśnie, jakieś zabawki, dobra. To zaraz się... To jest podwójne zawsze wyrzucam. A, i jeszcze y, chciałam zebrać te. Mi się przypomniało, jak już otworzyłam jej ekwipunek. A czekajcie, skoro już jesteś przy dziecku swoim, to mogłabyś to dziecko... Yy... No halo? A, już nie płaczę, to nieważne, to jednak nie musisz nic z nim robić. Yy, zamiast tego, czy mogłabyś tutaj zebrać plony? Zbierz cały plon i ja bym chciała, żebyś to... No, a nie możesz odchwaścić tego? Najwyraźniej nie możesz. Yy, no to przynajmniej nawóź bananem. Yy, dobra. Banana bananem już tu będziemy nawozić, czego my jeszcze nie robiliśmy w tej grze, moi drodzy. Yy, dobra. Badaj kształty. Ty, mój drogi, to myślenie dalej spróbujemy ci jeszcze, znaczy myślenie, <laughs> gadanie, mm, bo jakbyśmy je rozwinęli w tym odcinku, byłoby fajnie. Dobra. No dzisiaj tak średnio możemy komukolwiek ćwiczyć poruszanie, przez to, że właśnie ta burza jest. No ale cóż mamy zrobić, moi drodzy, no nic nie zrobimy z tym. I też nie bardzo Caroline może ćwiczyć, dlatego że mamy rzeczy do siłowni na dworze. To jest trochę w sumie niedogodne, no ale taki domek mamy, no cóż. E, dobra. Mm. Ty jesteś strasznie brudny, Kieran, tak? Kieran? Tak, dobra. E, sorry, na moim twarz to na pewno jest dobre dziecko, ale on mógłby cię wykąpać. E, I pytanie jest, co tu robi Makoa Kealoha, który, jeśli się nie mylę, nie wiem, kim jest. A, on jest twoim ojcem? Nie mam pojęcia. E, widziałam, że tam pieprznął piorun. E, nie wiem. A, nie. A, i dobra, on cię kąpie, okej. Myślałam, chciałam powiedzieć, że już nie pójdziesz za nim, bo jest... Y, mm, jak to się mówi? Y, bo zszedł na dół, ale jednak nie zszedł na dół, tylko ja sobie to wyobraziłam. Y, natomiast ty, Kiran... Y, przepraszam. Kaito. Y, wiem, że się pomyliłam, dlatego się poprawiam, już przepraszam. Y, nie chcąc to było. Y, mógłbyś myślenie rozwinąć troszkę? Mhm. Y, Kiran, zapraszamy cię tu, skorzystaj. Caroline, y, czy ty możesz jakoś ogarnąć to dziecko, żeby ono nie płakało? Znaczy, no offense, ale serio, to nie jest żadna filozofia jakaś większa. Dziękuję. Y, dobra, i teraz y, co ty możesz zrobić?
Yy, jako, że mamy chwilę spokoju. No, nie możesz, okej. Dobra, to co z tego, że pada? Idź tu ćwicz, dlatego że nie możesz. Okej. Okay. Czekaj, to jest jakiś pierwiastek chemiczny, dobra. Zaraz go sprzedamy. Yy, a tu jest nawet kilka. No właśnie, mówiłam, że te pioruny tu walą ciągle. Yy, dobra, czekajcie. <laughs> Ja je po prostu zrobię do ekwipunku. Bo zawsze to są jakieś tam dodatkowe grosze, prawda? Mimo wszystko. O właśnie, Scarlett ma poprawę ocen. I w związku z tym, Scarlett, moja droga, zapraszamy Ciebie tu. Bo jeśli się nie mylę, masz teraz szóstkę. Mm. Yy, szóstka? Tak, no właśnie, więc yy, proszę Ciebie wypowiedz życzenia. I tam widziałam, że walnął jeszcze piorun, więc yy, może coś z niego jest? Nie bardzo chyba. No cóż. Yy, natomiast dmuchaj świeczki. I potem weź, dodaj jeszcze te świeczki z powrotem. Mhm. Yy, I tu wylosujemy. Proszę, co to w ogóle jest? Miłośniczka zwierząt. Fajnie. Yy, dobra, i jedenaście minut, czyli tu jest dziesięć, jedenaście, dobra. Yy, I siedemnaście, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, no, szesnaście, siedemnaście. Sorry, ale nie mam dzisiaj weny do liczenia za bardzo, więc... Yy, co ty masz na głowie? No offense, moja droga, ale ty miałaś, kurde, włosy i blond, żółtawe. I w ogóle masz skarpetki obcas. Co to jest? Okej. Okay. Będziemy ci rozwijać, moja droga, myślę, złośliwość, bo masz ją już na drugim poziomie. Yy, więc yy, myślę, że ten cyrk, co tam się dzieje na górze, to niech się dzieje. A my pójdziemy do czyjegoś domu tobą, mimo że wyglądasz jak wyglądasz. Mm, dobra. Jesteśmy tym razem w oazie... Tym razem, co ja gadam? Tym razem w Oazie Zdrój, bo ostatnio byliśmy w mm, Wierzbowej Zatoczce. Dobrze. E, I złośliwość, moja droga, jak tam? To i dobrze. E, myślę, że jeszcze ze dwa razy coś ukradniemy i powinno być spoko. A, i ja bym jeszcze ściągnęła Caroline, bo yy, przyniesię tu. Mm, dlatego, że Caroline może tutaj sobie poboksować. Yy, I to by jej się przydało dla jej yy, tego, tamtego. No, wszyscy wiemy, o co chodzi. Mm. Natomiast Scarlett, <laughs> będę musiała się, znaczy nie będę musiała się przyzwyczaić, tylko muszę ci zmienić włosy, bo po prostu nie ogarniam tego, że masz na głowie czarne włosy, bo powinnaś mieć yy, jasne po prostu. Yy, ale dobra. Kop. No czekam aż ci się ten... Co ty teraz masz na sobie, moja droga?
No nie, nie jest taki <laughs> zły ten top, ale w połączeniu z tymi spodniami troszkę do siebie nie pasuje jednak mimo wszystko. Nie, że tutaj kwestionuję twoje wyczucie stylu, ale <laughs> tak niekoniecznie, to tak nie, nie bardzo. Dobra. Eee, lecimy dalej. Eee, co ty masz na sobie, Jezu? Eee, tu nie ma już żadnych skałek? Nudy jakieś. Nudy mi powiem wam, moi drodzy. Eee, serio? A, no właśnie, tu coś jeszcze powinno być teoretycznie. Eee, tu nie. Mm. Tu są jakieś żabki. A tyle. Dobra. Yy, ale to na spokojnie. Dobra, Caroline, tu dawaj sobie boksuj. Natomiast tobie zostało jeszcze tylko... No właśnie. Weź zbierz te żabki i potem przetargaj się tu i coś ukradniemy dalej. W ogóle dlaczego oni tu nie mają burzy? To jest jakaś niesprawiedliwość tutaj społeczna. Czy możemy to zwiedzić? Czy tu ktoś jest? Możemy, dobra. I jak jeszcze będzie to złośliwość dalej? Co jeszcze? Yy, dobra, jeszcze jedną rzecz wystarczy. Ale właśnie chciałam powiedzieć, że możemy w związku z tym sprowadzić, myślę sobie, Kaja na chwilę, bo on sobie tu może pobiegać w kółko. Mm. Natomiast ty, moja droga, weź sobie to zjedz. Ty, moja droga, już nie możesz pewnie boksować. A możesz, dobra, to boksuj dalej. Yy. Jak skończysz biegać w kółko, no to pójdziesz jednak do domu, bo... Tak. Po prostu, koniec zdania. Mm. Ile ci tego zostało? Tylko trzydzieści minut. Dobra, to... Yy, co ja tylko zobaczę, co ty możesz ukraść. Na przykład to byś mogła, ale tu ktoś jest, no właśnie, więc... Ym... A nie, już nie ma. Dobra, to weź usiądź. I zaraz ukradniesz. Ja jeszcze zobaczę Caroline. Mm, jak tam ona? Dobra, ona jeszcze boksuje, ale potem będziemy musieli ją ogarnąć jeszcze tutaj. Mm, ty możesz, mój drogi, skończyć chodzić w kółko, a ty możesz się przenieść tu, Vonetta, bo teraz ty będziesz krążyć. Natomiast Kieran, no w sumie, no Kierana też możemy tu w sumie przenieść, bo nic nam nie zaszkodzi, jeśli on też pokrąży sobie w kółko naraz z Vonettą, bo yy, nie spieszy nam się jakoś bardzo. Yy.
Oh, Jim.
E, dobra. E, jak tam stoicie? E, czy ty możesz dalej krążyć? Z tym krążeniem jest problem. To bieganie w kółku jakoś leci sobie. A to ewidentnie jest jakiś problem z krążeniem. Dobra. E, a, i ty już tutaj możesz ukraść to, więc proszę bardzo. Dobra. I mamy trzeci poziom złośliwości i w ten sposób jeszcze musisz oddać pracę domową tylko. E, to możemy natomiast... A w sumie to w ten sposób najlepiej. E, nie, to zostawimy, to sprzedamy. Dobra. I to damy twojej mamie. I tak, a mama jeszcze ma do sprzedania to. W ten sposób w takim razie. Okej. I mamy, no troszkę tam zawsze zreperowaliśmy swoje finanse. Ale tak, Caroline, spadaj do domu. Mm. Ty też spadaj do domu. Ty natomiast jeszcze możesz pochodzić. Gdzie ty jesteś? A też poszłaś sobie? Okej, no dobrze, no cóż. Dobra, to już tylko ty, Scarlett, sobie tutaj rób pracę domową. Może ci to zdąży minąć i jeszcze coś ukradniesz. Tak, myślę, że zdąży. No, a ja mam nadzieję, że podobał się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapy w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!